Meksyk. Najważniejsze informacje i ciekawostki, czyli oficjalnie Meksykańskie Stany Zjednoczone. Więc w Ameryce Północnej, gdzie leży Meksyk, mamy oczywiście dwa państwa będącymi Stanami Zjednoczonymi. Musimy o tym pamiętać. I stolicą tych meksykańskich Stanów Zjednoczonych jest miasto Meksyk, będące też największym miastem Meksyku. Jest ono zamieszkane przez ponad 9 milionów 200 tysięcy mieszkańców, a w całej aglomeracji żyje około 22 milionów ludzi. Powierzchnia Meksyku to 1 972 550 km2 i daje to 14. miejsce na świecie. Natomiast liczba mieszkańców to ponad 129 milionów mieszkańców i ta liczba mieszkańców cały czas się zwiększa. I Meksyk jest na 10. miejscu na świecie pod względem liczby mieszkańców. Język urzędowy, a raczej jego brak, ponieważ chociaż na poziomie federalnym faktycznym językiem jest język hiszpański, to nie jest on językiem urzędowym. Ale poza językiem hiszpańskim w użyciu lokalnie jest około 68 języków, jednak ten hiszpański to język, który znają właściwie wszyscy. Walutą jest peso o oznaczeniu MXN, dzieli się na 100 centavo. Niepodległość Meksyk uzyskał od Hiszpanii, wywalczył, jakby tego nie nazwać, ale została ona zadeklarowana 16 września 1810 roku, a uznana 24 września 1821 roku, 11 lat później. Numer kierunkowy to plus 52, a domena internetowa kończy się na MX. Meksyk jest republiką federalną, w której skład wchodzi 31 stanów i dystrykt federalny. Ten dystrykt federalny to miejsce, w którego skład wchodzi stolica i to tam znajdują się te główne federalne urzędy. Najwyższym szczytem jest stratowulkan Pico de Orizaba, wznoszący się na 5636 metrów nad poziomem morza. No jak w przypadku innych szczytów, tu również kilka źródeł, kilka <laughs> wysokości. Nawet najwyższy szczyt na świecie, Mount Everest, ma różne wysokości podawane przez różne źródła. Ale wróćmy do Meksyku, a granica z Stanami Zjednoczonymi, tymi drugimi Stanami Zjednoczonymi bardziej znanymi, to 3326 km i to jest granica, północna granica meksykańskich Stanów Zjednoczonych. Natomiast na południu jest granica z Belize 251 km i Gwatemalą 871 km. Natomiast długość wybrzeża to 9903 km długości. Najdłuższa rzeka to Rio Grande o długości 3030 km. W Meksyku jest ona nazywana jako Rio Bravo del Norte i 2/3 granicy z Stanami Zjednoczonymi Ameryki To właśnie ta rzeka. Rio Bravo del Norte na południu, a na północy Rio Grande. Największym naturalnym jeziorem jest Chapala, mająca powierzchnię 1109 km2. Tutaj bardzo ciekawym elementem geograficznym jest lekko odizolowany od reszty Półwysep Kalifornijski o powierzchni około 144 tysięcy km2. To ten taki wąski pasek po lewej stronie Meksyku, łączący się z Meksykiem, ale jego większość jest oddzielona od niego wodami. Ma on długość około 1300 km i szerokość 160 km. Ponieważ Meksyk mocno rozciąga się z północy na południe, jest też zróżnicowany pod względem klimatu, chociaż tutaj ten klimat jest naprawdę ciepły, jednak staje się coraz cieplejszy, im dalej posuwamy się na południe. To jest też państwo, które chociaż kiedyś w 2/3 było porośnięte lasami, teraz to jest około 1/5, to obecnie jest mocno pokryty pustyniami, regionami bardzo suchymi. Tak samo jeśli chodzi o florę i faunę, to jest kraj bardzo zróżnicowany. I tutaj na przykład lasy iglaste, lasy liściaste, przez pustynie, półpustynie, obszary trawiaste, po lasy wilgotne, tropikalne. Zwierzęta na południu to na przykład małpy, jaguary, zwierzęta lasów wilgotnych, na północy mamy pumy, niedźwiedzie, jelenie. Może teraz kilka słów o systemie politycznym. Prezydent wybierany jest na 6 lat i nie może być ponownie wybierany. Ma on bardzo duże uprawnienia i często jest on na przykład przywódcą partii rządzącej. I on jest zaliczany do władzy wykonawczej. Władza ustawodawcza to dwuizbowy parlament, Izba Deputowanych, 500-osobowa, wybierana na 3-letnie kadencje. 300 deputowanych jest z jednomandatowych okręgów wyborczych, a 200 na podstawie ogólnej puli głosów, które otrzymały partie w państwie. Drugą izbą jest Senat, wybierany co 6 lat przy wyborach prezydenckich, liczy 128 osób i tutaj 64 senatorów to ludzie wybierani w stanach, każdy stan dwóch, czyli 31 razy 2 plus 2 z tego okręgu federalnego, a 64 senatorów według ogólnej liczby głosów na daną partię w państwie. I tu, i tu reelekcja jest dopuszczalna, ale po upływie kolejnej kadencji. Senat to głównie ratyfikacja traktatów, zatwierdzanie wybranych nominacji. I tu może od razu zaznaczę, że to prezydent dużo tych nominacji nadaje. Izba Deputowanych to ustawy, podatki, kontrola nad tym całym organizmem państwowym. Sądownictwo ma bardzo mały wpływ na władzę, a na czele poszczególnych stanów stoją gubernatorzy, też wybierani co 6 lat. Każdy stan ma swój parlament, czyli tą swoją izbę deputowanych, wybierane są one co 3 lata i własną konstytucję. Meksyk to państwo bogate w surowce, tak jak srebro, węgiel kamienny, cynk, ołów, mangan, ale tym najważniejszym surowcem była, no i można powiedzieć obecnie też jest ropa naftowa. Kiedyś był to element niesamowicie ważny, bez którego Meksyk miałby ciężko funkcjonować. Teraz zainwestowano również w inne gałęzie gospodarki, w tym na przykład w przemysł, ale i tak nadal przy wydobyciu ponad 1 800 000 baryłek dziennie Meksyk jest blisko pierwszej dziesiątki, jeśli chodzi o wydobycie ropy naftowej na świecie. Do tego na terytorium Meksyku są duże złoża na przykład gazów łupkowych, ale one właściwie nie są eksploatowane. Przemysł to głównie przemysł samochodowy, chemiczny, metalowy, papierniczy, tekstylny, spożywczy i elektroniczny. Tutaj należy zaznaczyć, że bardzo dużo w ten przemysł się inwestuje. Trzeba pamiętać, że mając tak dużego, potężnego sąsiada jak Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, to jest coś, co jest troszkę łatwiejsze. I do tego wiemy, że na przykład Stany Zjednoczone powoli wycofują się z Chin jako z państwa, które nie jest dla nich zbyt pewne, to duża część tych fabryk, tej produkcji właśnie trafi bliżej. Bliżej, czyli za granicę, czyli właśnie do Meksyku. Oczywiście duży udział również jest turystyki. Turystyki, która opiera się na doskonałym klimacie, doskonałych widokach. Meksyk to przepiękne miejsce i do tego Meksyk to naprawdę wiele rzeczy, które warto zobaczyć, nie tylko tych historycznych, ale też przyrodniczych. No i jeszcze raz, piękna pogoda, piękne widoki. Jednak Meksyk to również państwo, które nadal boryka się z bardzo dużymi problemami. Zorganizowana przestępczość, która jest <laughs> bardzo zorganizowana, bardzo liczna, jest gigantycznym problemem. Problemy z prawami człowieka i wiele innych problemów, które to problemy oczywiście nie tak szybko, jakby chcieli oczywiście obywatele Meksyku, są eliminowani. No ale niestety takie problemy, no może nie takie, ale to radzenie sobie z problemami nigdzie chyba nie jest tak szybkie, jakby się tego chciało. Ponieważ te problemy, które gnębią Meksyk, jak ta zorganizowana przestępczość, skala tego to jest coś niesamowitego. No ale o tym napisano wiele książek, powiedziano wiele rzeczy i tylko szkoda, że tak piękny kraj z tak fajnymi ludźmi ma takie problemy. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.